Wiedzieliśmy, że to mecz jest tak naprawdę podwójno punktowany za te sześć punktów. E, cieszymy się, że udało nam się wygrać to i to trzy zero. E, widzieliśmy, jak świetnie grają w ostatnich meczach e, Gdańskie Lwy. E, po-, podnieśliśmy się po tej porażce tak naprawdę z Gorzowem, e, gdzie też był mecz bardzo ważny, równie tak samo ważny jak ten, ale świetnie, świetnie się, e, jakby zgraliśmy, powiedzieliśmy, że okej, było to czas, czas na następny mecz i, i to zrobiliśmy dzisiaj i jestem bardzo dumny z naszej drużyny.
Każde jest dla nas bardzo ważne, ponieważ wiemy, jaki jest ten sezon. Jeszcze absolutnie nie czujemy się w stu procentach bezpieczni, ale również też spoglądamy do góry tabeli i chcielibyśmy zagrać w play-offach w ósemce. Wiemy, jakie to jest ciężkie zadanie, ile jeszcze pracy przed nami, dlatego to zwycięstwo tutaj w Gdańsku za trzy punkty jest bardzo dla nas cenne. Jestem bardzo dumny z chłopaków, tego jak zagraliśmy, zwłaszcza w pewnych założeniach taktycznych. To był nasz, myślę, pod tym względem jeden z lepszych meczów a propos realizacji tych celów i wielkie brawa.
Myślę, że generalnie tam jest bardzo ciasno o te play-offy i, i walka będzie trwała do ostatniego meczu, a zostało tych meczy jeszcze sporo. Eee, tak, jak najbardziej, po to gramy, po to gramy, jesteśmy w tym sezonie, staramy się, walczymy, żeby być w tej najlepiej, najlepszej ósemce, e, i bić się o wyższe cele.
Przyjeżdżają do nas za tydzień, także myślę, że będzie malutka chwila na odpoczynek i będziemy się mogli w stu procentach przygotować do tego meczu. Mieliśmy wcześniej swoje problemy i nie mogliśmy trenować tak, jakbyśmy chcieli, ale takie jest życie, taki jest sport, nie, nie zawsze mamy to, co lubimy. Trzeba szukać rozwiązań, sobie z tym radzić i cieszę, i cieszę się, że bardzo szybko się z tym uporaliśmy i zrobiliśmy kolejny krok do przodu. Nie jestem przekonany, nie jestem pewny, ale może tak być rzeczywiście, że ostatnia kolejka, dwie zadecydują o tym, które zespoły zagrają w play-offach w tym roku.
Uwielbiam tu być, e, to, ta hala jest po prostu przepiękna, kibice, e, wspaniali. E, dzisiaj wspominałem chłopakom, jak, e, przy jedenastu tysięcznych, e, e, jedenastotysięcznej publiczności, e, w meczu półfinałowym z Bełchatowem, e, wchodziłem na zagrywkę i, i mówię, to, to, to coś, coś, coś pięknego po prostu i tego nigdy nie zapomnę. Dla takiego młodego chłopaka w tamtym czasie to było coś niezapomnianego.
Był to ważny mecz w kontekście tabeli. Myślę, że Suwałki zasłużenie wygrały, były lepszym zespołem dzisiaj. Bardzo dobrze zagrywały, no a niestety tak jest w siatkówce, że w momencie, w którym drużyna dobrze zagrywa, to łatwiej się gra w ataku. No i wszystko wygląda dużo lepiej. Z naszej strony wyglądało to właśnie odwrotnie i wydaje mi się, że to było kluczowe i tym Suwałki przechyliły szalę zwycięstwa na swoją stronę. Myślę, że mecz meczowi nierówny. Tak jak mówię, ostatnio graliśmy z Bełchatowem, który bardzo, nie chcę powiedzieć bardzo źle, ale zagrywał, ale popełnił dużo błędów. Eee, no tak jak powiedziałeś, to jest tak naprawdę tydzień, ale Nie wiem, czy, czy można powiedzieć, że to jest dyspozycja dnia. Po prostu Suwałki dzisiaj były lepsze, zagrali bardzo dobry mecz. No trzeba oddać im, że mieli naprawdę super dzień. No i tak jak mówiłem, zasłużenie wygrali. Chciałbym, żebyśmy po prostu nie załamali się tym, wyciągnęli wnioski i żebyśmy w następnym meczu z podniesionymi głowami pokazali, na co nas stać, bo dzisiaj na pewno nam się nie udało to zrobić.